Ten kredens dostanie nowe życie w butelkowej zieleni. I to jest kredens, który wyląduje w salonie mojej mamy i pod naszym czujnym okiem odnowiła go sobie sama. Całe przygotowanie do malowania to naprawdę sporo pracy i tutaj jest skrócona, mega skrócona wersja. I tutaj oczywiście wjeżdża kolorek na wcześniej oczyszczoną powierzchnię i to jest butelkowa zieleń i w zasadzie sam korpus będzie zielony, bo resztę pozostawiamy w drewnie. A co dobrałyśmy do drewna? Moja mama zdecydowała się na nałożeniu bejcy w kolorze ciemny dąb. Zależało jej na ciepłym odcieniu drewna. Jak butelkowa zieleń, to i stare złoto. Moja mama nadaje sobie kolor uchwytów i trzeba przyznać, że całkiem nieźle poradziła sobie z tymi pracami. Ten cudny bufet stanął w jej jadalni i prezentuje się właśnie tak. A dla osób, które chcą się również nauczyć odnawiania mebli, stworzyłam e-bookowy kurs. Link do niego znajdziesz w moim bio, czyli u góry mojej strony i będzie mi niezmiernie miło, jeśli napiszesz w komentarzu, jak podoba Ci się taka wersja kredensu.